Socjologowie, ale też i politolodzy już od wielu lat mówią i ostrzegają przed niebezpieczeństwem radykalizacji, bardzo intensywnej radykalizacji europejskiej sceny politycznej. Coś, co przez pewien czas było tylko formą takiego proroctwa, przewidywania, właśnie ostrzeżeń, już od pewnego czasu przekłada się na bardzo konkretne wyniki wyborów parlamentarnych w krajach Europy i na bardzo konkretny wymiar debaty publicznej, która radykalizuje się bardzo silnie. Także w Polsce te różne nastroje skrajnie prawicowe, ksenofobiczne i radykalne właśnie i narodowe rosną w siłę i są coraz bardziej słyszalne w publicznej debacie. O tym właśnie dzisiaj o godzinie 18 w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego w ramach debat lemkinowskich będzie się mówić, będą rozmawiali Matthew Feldman z Uniwersytetu w Teesside w Wielkiej Brytanii, współdyrektor Centrum Studiów nad Faszyzmem, Postfaszyzmem i Antyfaszyzmem, Werner Patzelt, kierownik Instytutu Systemów Politycznych na Uniwersytecie Technicznym w Dreźnie i Paul Scheffer, filozof, profesor studiów europejskich Uniwersytetu Tilburg w Holandii. A prowadzić tę debatę będzie Ewa Wanat. To jest debata z cyklu, czy z serii debat lemkinowskich. Nazwa tych debat wzięła się od nazwiska Rafała Lemkina, wybitnego prawnika, polskiego prawnika żydowskiego pochodzenia, twórcy m.in. pojęcia ludobójstwa i projektu konwencji w sprawie zapobiegania i karania zbrodni ludobójstwa, czyli ktoś, kto właściwie na kształt porządku prawnego powojennego wywarł gigantyczny, gigantyczny wpływ. O tym będą debatowali dzisiaj goście Ewy Wanat i goście debaty lemkinowskiej. O godzinie 18, przypomnę, w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego na ulicy Dobrej w Warszawie, a już za parę minut o tym porozmawiam z Rafałem Pankowskim ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej, który do nas jedzie. Wiemy, że jest w drodze a już właśnie przyszedł, więc nawet nie będziemy chyba puszczali muzyki, to tylko trzeba się rozsiąść, bardzo proszę. To ja jeszcze może raz przypomnę, że o godzinie 18 w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego w ramach cyklu debat lemkinowskich debata o wzroście nastrojów ksenofobicznych i skrajnie prawicowych w Europie Zachodniej. Ewa Wanat, redaktor naczelna Polskiego Radia RDC, będzie tę debatę prowadzić. Wstęp jest wolny, także dzisiaj o 18 wszystkich zapraszamy. A już teraz Państwa gościem jest Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mówiłem o tym, że właściwie od dłuższego już czasu i socjolodzy, i politolodzy mówią o tym, że tego rodzaju zjawisko w Europie ma miejsce. Radykalizacja nastrojów, wzrastanie w siłę rozmaitych narodowych ruchów, skrajnej prawicy właśnie. To się przekłada na bardzo konkretne efekty w wyborach parlamentarnych. To już nie jest tylko skrajna, radykalna retoryka, która gdzieś na marginesie funkcjonuje. To się staje główny nurt polityki. I zapytam pana oczywiście o przyczyny takiej radykalizacji, choć wiem, że to pytanie jest trudne i tak naprawdę jest wiele koncepcji, wiele teorii i jest to bardzo złożone zjawisko.
Oczywiście. Tak, oczywiście jest to problem złożony, ale jest to problem bardzo istotny. Jeden z najważniejszych problemów, z jakimi Europa musi się współcześnie zmierzyć. Wiadomo, że żyjemy ogólnie mówiąc w czasach kryzysu, który jest kryzysem nie tylko ekonomicznym, co oczywiście też bardzo istotne, ale jest w jakiejś mierze także kryzysem wartości, czy kryzysem tożsamości także. Te wszystkie kwestie niewątpliwie mają wpływ na wzrost ruchów o charakterze czy to skrajnie prawicowym, nacjonalistycznym, czy powiedzmy populistycznym. Mamy z tym wzrostem realnie do istnienia w wielu krajach, chociaż są tacy obserwatorzy, eksperci jak Graham Atkinson czy Cas Mudde, którzy też przestrzegają przed nadmiernym takim alarmizmem, powiedzmy, bo wskazują na to, że po pierwsze to zjawisko nie jest takim całkiem nowym zjawiskiem, bo ono w różnych postaciach istniało już wcześniej, a co istotniejsze, to nie jest tak, że w jakiejś krótkiej perspektywie czasowej, prawda, stoimy w obliczu niebezpieczeństwa przejęcia władzy przez skrajną prawicę w europejskich demokracjach. Tutaj jednak
Na zwycięstwo się nie zanosi, mówiąc inaczej.
na to się na szczęście, prawda, na razie <laughs> nie zanosi.
Na razie.
Bardzo ważna jest kwestia jakby reakcji na takie ruchy. Reakcji ze strony obywateli, prawda, ze strony społeczeństw europejskich, ze strony opinii publicznej. Bardzo ważne jest pytanie, czy taka ksenofobiczna, czy wręcz rasistowska Retoryka, ideologia tych ruchów, czy ona wpływa na dyskurs tak zwanego głównego nurtu. I to jest być może kluczowe pytanie, czy wpływa na dyskurs i na politykę, prawda, tak zwanego głównego nurtu w demokracjach. No więc tutaj tych pytań jest wiele. Te sprawy, jak pan wspomniał, są skomplikowane.
Ale ja właśnie, bo o jedną rzecz jeszcze, jedna rzecz mi chodzi po głowie, mianowicie to, że nawet jeżeli to jest tak, że tego typu ruchy nie zyskują, powiedzmy, no, takiej reprezentacji w parlamentach, które by pozwalały na zbudowanie na przykład rządu albo jakieś, no, stania się, no nie wiem, jakąś taką naprawdę bardzo znaczącą siłą polityczną, to wraz z właśnie pewną autoryzacją, która za pośrednictwem tych głosowań następuje, wchodzi do debaty publicznej pewien język, który być może nie byłby akceptowany, czy nie byłby właśnie autoryzowany w debacie publicznej.
Mhm. Tak.
I mam wrażenie, że to także w Polsce się dzieje, że bardzo wiele takich treści, które na dobrą sprawę byłyby z tej debaty publicznej jakoś eliminowane, w tej chwili zaczyna funkcjonować jako no coś, co właśnie jest częścią, prawda, co jest jakąś argumentacją, że można w ten sposób to postawić.
Tak. Mhm.
Zestawia się czasem tych ludzi w różnych studiach telewizyjnych z innymi przedstawicielami opcji bardziej liberalnych i traktuje się to takie stanowiska jako ekwiwalent stanowiska, powiedzmy, innego.
Mhm. Mhm. Oczywiście. Ważne jest nie tylko to, co się dzieje w parlamentach, prawda, ale również to, co dzieje się na ulicy, czy na stadionie, czy w internecie, czy w mediach, jak pan słusznie zauważył. I Polska, no niestety nie jest tutaj wyjątkiem z tym problemem, z problemem nacjonalizmu, ksenofobii, ekstremizmu. Mamy do czynienia także w naszym kraju. I ten poziom działalności radykalnych nacjonalistów także na ulicy to jest kwestia nie tylko retoryki, nie tylko agresji, powiedzmy, werbalnej, prawda, ale także agresji fizycznej. I Brunatna Księga wydawana przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej przez lata, redagowana przez świętej pamięci Marcina Kornaka, dokumentuje skalę tego zjawiska. Rokrocznie mamy do czynienia z kilkoma setkami, prawda, aktów agresji, pobić, nawet zabójstw na tle ksenofobicznym, nacjonalistycznym, neofaszystowskim w naszym kraju. Więc niestety, ale nie jest to problem, który by nas w Polsce omijał.
Myślę, że często właśnie mamy takie poczucie, że żyjemy jednak w kraju, którego ten problem nie dotyczy. Być może go dotyczy w takim sensie politycznym, że oczywiście są takie sytuacje, w których słyszymy taki język ze strony pewnych ugrupowań, które wszakże cały czas, jak popatrzymy na rozkład sceny politycznej w Polsce, takiej funkcjonującej w takim realnym obiegu, to są marginalia kompletne. Natomiast myślę, że często właśnie nie widzimy tego, o czym pan teraz powiedział, nie widzimy tego, że to się przekłada na realne, czy pewne nastroje na przykład, czy działania pewnych grup, może nie oficjalnie politycznych, ale przekładają się na bardzo konkretną krzywdę wyrządzaną konkretnym ludziom w konkretnym czasie w Polsce.
Mhm. Tak, tak, oczywiście, prawda? Nie mówimy o problemie jakoś zupełnie abstrakcyjnym, ale mówimy o realnym problemie społecznym, który w różny sposób na różnych poziomach się wyraża, się przejawia, także w taki sposób bardzo, bardzo dotkliwy, jak mówi o tym Brunatna Księga. Tak, tak. I oczywiście no, to jest problem wspólny, to jest problem, który dotyczy w różnym stopniu różnych krajów w całej Europie, ale pytanie, jak sobie z tym problemem radzimy. I niektóre społeczeństwa radzą sobie lepiej, niektóre gorzej, prawda?
Tutaj też są takie dwie zazwyczaj interpretacje związane z przyczynami takich zachowań na przykład, czy takich zjawisk.
Mhm.
W jakimś sensie już trochę o tym pan mówił, ale może właśnie postawmy te dwie interpretacje tak obok siebie i się im przyjrzyjmy. Jedna powiada, to jest rzeczywiście wynik pewnej ideologii, jest no, pewne idee czy pewna ideologia, którą przesiąkają na przykład młodzi ludzie, zawiera pewien potencjał przemocy, najpierw przemocy symbolicznej, ale ta przemoc symboliczna się przekłada na przemoc realną. Druga interpretacja mówi, to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, jaka to jest ideologia, bo ideologia się zawsze do tego dorobi. Jest grupa ludzi, którzy są sfrustrowani, którzy są społecznie wykluczeni często, którzy nie mają przed sobą absolutnie żadnych perspektyw, którymi nikt się nie interesuje, poza właśnie takimi kręgami na przykład, które znajdują zainteresowanie w tym, żeby takich ludzi zagospodarować. W jakimś sensie to jest też pytanie o powody, bo myślę, że to się wiąże, to zjawisko, o którym mówimy, też się wiąże z tym zjawiskiem, które od pewnego czasu, od niedawna obserwujemy, czyli takiego przyciągania, które młodzi ludzie czują wobec radykalnego islamu, wobec na przykład państwa islamskiego i tych młodych bojowników z Europy, często ludzi po studiach albo studentów, więc nie marginesu tak zwanego społecznego, jakkolwiek piętnujące byłoby to określenie, którzy po prostu odkrywają w tym jakąś niezwykłą atrakcyjność.
Tak, oczywiście. Tak. Tak, rzeczywiście to także forma ekstremizmu, skądinąd pod niektórymi przynajmniej względami mocno przypominająca ten ekstremizm neofaszystowski.
No, współczesny świat, współczesna Europa jest złożony, jest wielokulturowy i na pewno dla niektórych ludzi w tym świecie żyjących no, istnieje taka pokusa, prawda, bardzo, bardzo prostych, prostackich, prawda, uproszczonych odpowiedzi na świat, czy pokusa takiego bardzo, bardzo uproszczonego spoglądania na świat i na takie zapotrzebowanie no, odpowiada właśnie ideologia, czy to skrajnego nacjonalizmu, prawda, czy neofaszyzmu, czy także fundamentalizmu, w tym przypadku islamskiego, z całym tym bagażem, prawda, okrucieństwa i przemocy, z jakim się ona dzisiaj przejawia.
No właśnie, tu mi się przypomina takie określenie Petera Sloterdijka, który mówi o bankach gniewu, o tym, że właśnie przez rozmaite, że takie ideologie radykalne i też ośrodki, które tego typu ideologie rozpowszechniają, tworzą tego rodzaju banki gniewu, to znaczy właściwie ten przekaz jest wyłącznie nastawiony na koncentrację i na wykorzystanie gniewu, rozczarowania.
Mhm. Tak.
Jest to przede wszystkim emocjonalne, bardzo cyniczne w gruncie rzeczy działanie, operowanie na ludziach zdeterminowanych, doprowadzonych jakoś do skrajności.
Mhm. Mhm. Oczywiście można zastanawiać się, na ile tego typu skrajne ruchy są rzeczywiście ruchami spontanicznymi. I w dużym stopniu wydaje się, że jednak tu jest bardzo wyraźna taka inspiracja, mniej lub bardziej zorganizowana, często dość konkretnych środowisk. To widzieliśmy przy okazji tego antymuzułmańskiego ruchu Pegida, który pojawił się kilka tygodni temu w Niemczech, także w innych krajach, między innymi skandynawskich. Były także próby organizowania czegoś pod tym szyldem w Polsce. Przejściowo ten ruch był dość popularny, przyciągał wręcz tysiące ludzi na swoje demonstracje, odżegnując się od najbardziej, prawda, skrajnych form rasizmu czy nazizmu, ale okazało się, że animatorzy tego ruchu są w rzeczywistości bardzo mocno związani ze skrajną prawicą, wywodzą się z tego środowiska, więc była to po prostu jakby próba przyciągnięcia jakiegoś szerszego audytorium przez aktywistów tej tradycyjnej niemieckiej skrajnej prawicy, która, wszystko wskazuje na to, nie powiodła się, kiedy opinia publiczna, prawda, dowiedziała się, kto faktycznie organizuje te wiece, jakby straciła zainteresowanie tego typu inicjatywą. No ale widać, że tutaj mieliśmy do czynienia z przypadkiem takiej dosyć cynicznej, prawda, manipulacji tymi nastrojami antymuzułmańskimi w tym przypadku, czy ksenofobicznymi. Ale ja myślę, że tym, co łączy te różne odłamy, różne wersje ruchów skrajnie prawicowych czy faszyzujących w całej Europie, to jest idea totalnej homogeniczności kulturowej, czyli totalnej jednolitości pod względem etnicznym, każdym innym, na obszarze jakiegoś terytorium, najczęściej państwa narodowego. I z tym wiąże się oczywiście wrogość wobec wszelkich mniejszości, które w ten czy inny sposób, prawda, nie przystają do tego wzorca, do tego ideału pełnej jednolitości kulturowej, etnicznej i tak dalej. I no, na naszym gruncie to jest oczywiście ideologia wyrażana hasłem Polska dla Polaków, przy czym no, mamy tutaj do czynienia z takim bardzo specyficznym rozumieniem polskości, prawda? Z takim rozumieniem polskości wykluczającym, prawda? Eliminującym wszelkie wspomnienie o tym, co w polskiej historii jest bardzo, bardzo ciekawe i bardzo cenne, mianowicie historii Polski wielokulturowej.
No i ta homogeniczna wizja, czy ta jedność jest w gruncie rzeczy też jakąś jednością kompletnie wyobrażoną, bo ona w rzeczywistości nigdy nie występuje prawie.
Mhm. Oczywiście i Europa i dzisiaj, i w całej historii kontynentu była oczywiście takim obszarem bardzo różnorodnym, bardzo, bardzo wielokulturowym, z czym historycznie rzecz biorąc wiązały się konflikty, ale także było wiele set lat, prawda, pokojowego współistnienia różnych kultur na kontynencie europejskim i ja myślę, że właśnie ta różnorodność jest jedną z największych wartości, jaką historia Europy ze sobą niesie. I oczywiście to jest także współczesność i przyszłość Europy, w tym, jak sądzę, także Polski.
Proszę powiedzieć, jak pan patrzy na te 25 lat wolnej Polski z perspektywy kogoś, kto się zajmuje już od dawna tymi kwestiami. Stowarzyszenie Nigdy Więcej, nie wiem ile lat dokładnie istnieje, ale od lat 90. przecież działa.
Tak. Pierwszy numer pisma Nigdy Więcej to był rok 94.
Stowarzyszenie Nigdy Więcej powstało w roku 96, także rzeczywiście to prawie 20 lat.
Byliście... To już jest kawałek czasu, prawie 20 lat i byliście przecież wielokrotnie obiektem agresji i werbalnej, i niewerbalnej. No i w ogóle przyglądacie się temu bardzo, bardzo szczegółowo od wielu, wielu lat. Jaką pan tendencję widzi w tym, co się w Polsce dzieje? Bo tak patrząc okiem, powiedziałbym, laika, okiem kogoś, kto nie prowadzi takiej kwerendy jak wy, no to ja mam wrażenie, że taka bezpośrednia bardzo przemoc jednak się zmniejsza, że to nie jest tak, jak było jeszcze w latach 90., kiedy trzeba się było bać po prostu i można się było bać nawet na ulicach Warszawy się zdarzały po prostu różne akty agresji, jeśli tylko się nie wyglądało tak, jak trzeba. No a jak jest w tej chwili?
Mhm. No, są pewne rzeczy, które rzeczywiście się zmieniają, są takie, które się niestety nie zmieniają. I ja znowu wspomnę Brunatną Księgę przez 20 lat przez Marcina Kornaka tworzoną. Ona pokazuje nam, że ta przemoc niestety ona nie zanikła. Się może zmieniły formy tej przemocy. Często obiekt przemocy też się nieco, te obiekty przemocy się nieco zmieniły, ale ona pozostaje problemem. Właśnie przemoc o charakterze rasistowskim i ksenofobicznym w dalszym ciągu w Polsce jest problemem i niestety w dalszym ciągu mamy do czynienia także z ugrupowaniami, które świadomie, prawda, propagują rasizm. Ja nie będę już wymieniał ich nazw, ale wiem, że to jest wbrew konstytucji, wbrew polskiemu prawu. No i czas najwyższy tym problemem także zająć się w sposób konsekwentny.
Zdecydowanie. Bardzo dziękuję. Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej.
Dziękuję bardzo.
A dzisiaj o godzinie 18 w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego kolejna z serii debat lemkinowskich, właśnie poświęcona wzrostowi nastrojów ksenofobicznych i skrajnie prawicowych w Europie Zachodniej. Ewa Wanat tę debatę poprowadzi. Oczywiście Państwa zapraszamy.